Witam serdecznie w dziewiątym odcinku serii Poznaj Final Fantasy dziewięć. Ciężki lot statkiem transportowym. Zapraszam do oglądania serii na kanale Banaś. W dzisiejszym odcinku zostaniemy zaatakowani przez Black Waltza trzeciego, który za wszelką cenę będzie próbował rozbić nasz statek. Znajdujemy się w Cargo Ship. Vivi próbuje rozmawiać z czarnym magiem, jednak ten nawet go nie zauważa, wciąż pracując. Czarni magowie są załogą tego statku, wyglądają na żywych i poruszają się. Magowie stworzeni w wiosce Dali przywożą następnych statkiem. Będziemy lecieć zaraz nad złym lasem. Czy boss i reszta bezpiecznie się wydostali? Pewnie Baku powiedziałby, że to nie nasz biznes. Vivi nie jest w stanie porozmawiać z żadnym z nich, biedny próbuje i próbuje, jednak to wszystko na marne. To wygląda tak, jakby oni go nawet nie zauważali, nawet się nie odwrócą w jego stronę. Co za stary silnik, Lindblum to jedyne miejsce, gdzie sprzedają silniki zasilane mgłą. Muszą używać tych samych, co kupili lata temu. Może i Aleksandria nie ma rozwiniętej technologii, ale to, co zobaczyliśmy w wiosce Dali, zmieniło te myślenie. Zidane musi wejść na górę i zawrócić statek do Lindblum, zanim załoga dotrze do zamku. Dagger w tym czasie ma rzucić okiem na biednego Viviego. Przed wejściem na pokład leczymy Zidana po ostatniej walce z Black Waltzem numer dwa. Zapłakany Steiner klęczy na pokładzie, ponieważ statek ruszył, a on nie zabrał na niego księżniczki. Jak on mógł do tego dopuścić i co on teraz ma zrobić? Nigdy nie oczekiwał, że pójdzie tak źle. Co on powie królowej? Plan Steinera prawie poszedł na marne. Próbuje się tłumaczyć tym, że to przez tą załogę. Słyszy głos Zidana, po czym zaczyna wypytywać o księżniczkę. Spokojnie, jest w maszynowni. Steiner wyjawia Zidanowi swój plan powrotu do Aleksandrii, a Zidane ma zostać powieszony za porwanie członka rodziny królewskiej. Niech cieszy się wolnością, póki może. Zidane wchodzi do kokpitu. Steiner patrzy w niebo i rozmyśla nad swoim osiągnięciem. Królowa Brachne z pewnością będzie zadowolona. Jednak księżniczka nie weszłaby na statek bez pomocy Zidana. Steiner złoży prośbę o darowanie mu życia. To będzie bardzo szlachetne z jego strony. To wszystko przez tą załogę. Gdyby tylko chcieli się jego słuchać, to nie doszłoby do sytuacji, gdzie statek nagle odlatuje. Steiner musi sprawdzić, co to za jedni.
W kokpicie Zidane radośnie zmienia kurs podróży. Nagle Steiner wpada do środka, wydając z siebie niepokojące odgłosy. Przejęty Zidane pyta, co się z nim dzieje i czy czymś się nie zadławił. Za to Steiner, jednocześnie obrażając go, rozkazuje mu zawrócić statek. Próbuje uderzyć Zidana, ale z łatwością ten zeskakuje mu z drogi. Próbuje ponownie go zaatakować, tym razem Zidane wskakuje na wystającą rurę, chwytając się jej ogonem. Kilku czarnych magów wchodzi na pokład. Do tej pory na nic nie reagowali. Zaczyna obwiniać Zidana, oskarżając go o stworzenie zamieszania. Steiner przeprasza wszystkich zebranych i prosi o cierpliwość. Jak tylko zaprowadzi Zidana do aresztu, to zawróci statek. Coś jest nie tak. Członkowie załogi zaczynają wychodzić na pokład. Wdrapali się tu również Vivi i Dagger. Nadlatuje trzeci Black Waltz, który ląduje na statku i atakuje Viviego swoją magią. Więc Black Waltz drugi został pokonany przez dziecko. Nikt nie ma szans z numerem trzecim. Księżniczka ma się nie ruszać, gdy ten ma wyeliminować małego maga. Czarni magowie osłaniają Viviego, jednak nie różnią się niczym od pozbawionych myśli lalek. Co oni mogą zrobić? Przecież nie mają szans z numerem trzecim. Co za okrucieństwo. Vivi pod wpływem emocji wybiega do walki. Zaraz za nim wybiega Steiner, który będzie go wspierał. Zidane leci już za nimi, jednak zatrzymuje się najpierw przy Dagger. Na czas walki z Black Waltzem to ona ma zająć się sterami. Sytuacja stała się naprawdę niebezpieczna. Nie jest jeszcze za późno, by zawrócić statek, dlatego Dagger musi zdecydować, czy chce wrócić do zamku, czy przeciąć południową bramę w drodze do Lindblum. Nieważne co się stanie, Zidane będzie po jej stronie. Postara się nie rozbić statku. Zidane biegnie wspomóc swoich towarzyszy w walce. W tym samym czasie Vivi konfrontuje się z Black Waltzem. Dlaczego zrobiłeś coś takiego? Czy oni nie byli twoimi przyjaciółmi? Black Waltz różni się swoim wyglądem od czarnych magów. Nawet jeśli nie byli jego sojusznikami, to co zrobił było niedopuszczalne. Nie ma sensu się o nich martwić, ponieważ nawet w tej chwili są produkowani w większych ilościach. Odpowiedzi na pytania nie przyniosą nic pozytywnego, ponieważ jedyne co powie Black Waltz to, że wszyscy zginą, a on wyeliminuje każdego, kto stanie mu na drodze.
Emocje Viviego są na najwyższym poziomie, wpada w trans. Zidane standardowo kradnie. Steiner rozpoczyna od Fire Swordów, a Vivi używa swojej umiejętności transu, którą jest używanie dwóch czarów na akcję. Black Waltz używa Thundary, która jest silniejszym czarem Thunder. Nie robi ona wrażenia na Zidanie. Kradniemy Steeplehead. Fire Swordy Steinera zadają dużo obrażenia przeciwnikowi, nawet czary Viviego nie zadają takiej ilości obrażeń. Steiner leczy Zidana, by ten mógł okraść przeciwnika z reszty przedmiotów i na tym teraz się głównie skupimy. Vivi ponownie używa podwójnego czaru Fire. Po czterech atakach Viviemu kończy się trans. Hit Black Waltza zabiera ponad połowę życia Zidanowi. Tym razem udało nam się okraść przeciwnika z Silver Gloves, jednak posiada on jeszcze jeden przedmiot. Niestety czary Black Waltza są zabójcze dla Viviego. Po ataku Zidana przeciwnik unosi się w powietrze, przez co trudniej trafić go atakami. Myślicie, że możecie mnie pokonać?
Black Waltz staje się groźniejszy, ponieważ jego ataki są skierowane teraz w całą drużynę. Po dwóch atakach opada na ziemię, zostaje zaatakowany przez Zidana i ponownie się wznosi. Warto wtedy użyć Steinera minus Strike'a, który trafia w przeciwnika różnicą aktualnych do maksymalnych punktów życia Steinera. Black Waltz istnieje tylko po to, by zabijać i odfruwa. Z iloma Black Waltzami będziemy musieli jeszcze walczyć? To staje się śmieszne. Zidane uważa, że to ostatni, ale skąd on wie takie rzeczy? A no właśnie, nie uważasz, że numer trzeci powinien być ostatnim? Widać już południową bramę. Zrobiła to. Z innego statku Zorn i Torn oglądają walkę. Widziałeś to? Nasi ulepszeni czarni magowie. Wszyscy zniszczeni. Zdradził nas. To wszystko wina Steinera. Statek staje się niestabilny, nie puszczaj sterów. Wraca tu numer trzeci, ale coś z nim nie tak. Jest zniszczony. Już nic nie możemy zrobić, daliśmy mu za potężną magię. Trzeba się ewakuować. Zorn i Torn wyskakują z lecącego statku. Na miejscu ich pojawia się Black Waltz trzeci i zajmuje ster. Powtarza w kółko, że żyje tylko po to, by zabijać.
Akcja wraca do kokpitu statku towarowego. Dagger widzi olbrzymią południową bramę zbudowaną wyłącznie dla sterowców. Manewrowanie w niej może być trudne, jednak Dagger chce to zrobić sama. Nie mamy pozwolenia na przelot, mogą zamknąć nam bramę, ale raczej wszystko się uda. Ochrona była zupełnie niedbała, kiedy Zidane przybył tutaj na statku teatralnym. Będzie dobrze, kapitanie Dagger. Ten statek jest stary, ale jego silnik ma moc. Steiner wbiega do kokpitu, krzycząc, by księżniczka zawróciła statek, ponieważ obawia się, że zbliżający się do naszego sterowca Black Waltz uderzy w nas. Zardzewiały ma rację, Black Waltz zmierza w naszym kierunku. Musimy przyspieszyć w stronę południowej bramy, lecz istnieje ryzyko, że zamknie się przed nami. Nie ma możliwości wyminięcia go na tym statku. Jedyną szansą jest ślizgnięcie się przed bramą i zamknięcie go. Aby to się udało, musimy maksymalnie zwiększyć moc, używając do tego dźwigni. Bez względu na wszystko musimy trzymać się ustalonego kursu. Damy radę. W komentarzu pod tym filmem napisz, czy zaryzykowałbyś lecieć przez południową bramę.
Zdaje mi się, że sforsowaliśmy go za mocno. Dlaczego wszyscy zamilkli? Udało nam się, no co jest z wami, rozweselcie się. Dagger obarcza się tym, że poważnie uszkodziła południową bramę, ale niech się tym nie martwi, bo naprawił ją w mgnieniu oka. Statek towarowy został rozbity, straciliśmy cały ładunek, a południowa brama jest zniszczona. Steiner nie może uwierzyć, że brał w tym udział. Dagger nie chciała go w to angażować, jednak przyczynił się do naszego uratowania. Co za miłe słowa, Steiner nie jest ich godzien. Zmienił swój tok myślenia i w dalszym ciągu będzie chronić Dagger aż do powrotu na zamek. Steiner będzie podążał za nią aż na koniec świata. W oddali widać już główną bramę Lindblum. Lindblumowski zamek jest gigantyczny. Miasto Lindblum mieści się w środku zamku. Zidane i Dagger rozdzielą się, gdy już dotrzemy do Lindblum. I to właśnie kiedy zaczęli się do siebie zbliżać. Czy ci czarni magowie byli tacy sami jak Vivi? Steiner nie rozumie, w czym leży problem mistrza Viviego. Dlaczego ci magowie mieli być tacy sami jak on? A nawet jeśli tak, to dlaczego miałoby to mieć dla niego znaczenie? Nieważne co się stanie, Vivi jest wyjątkowy. Sprawdźmy pokład. Vivi, musisz zobaczyć Lindblum z góry. To najlepszy widok. Spójrz, brama Sokoła jest przed nami. Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie dziewiątego odcinka serii Final Fantasy dziewięć. Jeśli zainteresowałem Cię, to nie zapomnij zostawić subskrypcji na kanale Banaś, a jeżeli spodobał Ci się ten film, to zostaw kciuka w górę, abym wiedział, dla jakiej ilości osób tworzę tę serię.